No siemanko, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony Money Makes Money. Święta, święta i po świętach. Mam nadzieję, że miło spędzaliście te święta i nie zmarnowaliście zbyt wiele czasu na siedzenie przy kraniku, żeby dostać jakieś testowe tokeny. Generalnie jeśli chodzi o Mumbai testnet Polygona, no to położyliśmy praktycznie cały testnet. Kontaktowałem się z supportem Chainbeta i Polygona i powiedzieli, że dawno nie widzieli takiego ruchu. Także no naprawdę gratulacje wszystkim, którym udało się dopchać do tego kranika, którzy uczestniczyli w ostatnich testnetach. A my dzisiaj zajmiemy się, uwaga, kolejnym testnetem, tym razem na test na sieci NEAR. Będzie to coś nowego, czego wcześniej jeszcze nie robiliśmy. Będziemy musieli sobie stworzyć testowy portfel i później zajrzymy na nową platformę, gdzie porobimy trady i tak dalej. Więc nie przeciągając, zapraszam na intro. Ok, wszystkie linki oczywiście będziecie mogli znaleźć w opisie, a my wbijamy tutaj, żeby stworzyć sobie testowy portfel na sieci NEAR. Create account, tutaj możemy na przykład congrats. Tutaj są trzy metody zakładania tego portfela, albo seedy, albo Ledger, albo przez e-mail. Ja akurat sobie zrobię przez e-mail. No i mamy nasz portfel stworzony. Na e-mail przychodzi kod, musimy zatwierdzić, że to my. I widać, że tutaj już akurat nie musimy pchać się do tego kranika, już mamy testowe tokeny. I teraz wbijamy na kolejną stronę, tutaj Trade Spin FI. I łączymy się oczywiście naszym portfelem. Tak jest. Next, Connect. Add trading fee. Jeśli nie będziemy chcieli zatwierdzać każdej transakcji, to możemy tutaj dodać taki trading key i ten trading key po prostu automatycznie zatwierdza nasze transakcje. Ma on tutaj limit na gaz na 10 nirów na wszystkie transakcje. Dobra, no dajemy go. Całe szczęście mamy tutaj jakieś niry, także po prostu klikamy. Dobra, mamy wszystko zrobione. Teraz tutaj chcemy dostać jakieś USDC. Dadzą oni tutaj nam 1000. Zatwierdzamy i czekamy. No i możemy tutaj zauważyć, że wskoczyło nam 1000 USDC. I teraz oczywiście możemy sobie zrobić tutaj depozyt, żeby trochę potradować. Powiedzmy, że wrzucimy sobie 500 tych USDC. Nie możemy 500, max depozyt 400. 400.
Zatwierdzamy ponownie. Dobra, możemy jeszcze sobie wrzucić trochę tego Nira, powiedzmy. Maksymalnie tutaj możemy 20 sztuk. Depozyt. Zatwierdzamy na naszym portfelu. Dobra. Wydaje mi się, że jesteśmy gotowi do tradingu. Jakie tutaj są w ogóle pary? No pary są akurat <laughs> tylko dwie i może się tu trochę usunę. Albo po prostu się przeniosę w tą stronę. Dobra, więc kupmy sobie trochę tego Nira. Cena jest 15. To damy tak, żeby od razu nam to kupiło. Powiedzmy, że chcemy 10 Nirów. Kupujemy. Tutaj jak wejdziemy sobie na Order History, to widać, że nasz order został wypełniony. Dobra, teraz możemy polecieć w drugą stronę i możemy sobie sprzedać trochę tego Nira. Tak jest, powiedzmy, że teraz chcemy sprzedać 15. No i od razu tutaj wskoczył do historii, czyli wszystko jest ok. Zmieńmy sobie teraz parę. A nie, USDC niestety nie jest dostępny. Dobra. Możemy coś tu jeszcze więcej zrobić. Skoro używaliśmy tych limitów, to teraz możemy polecieć sobie po markecie na przykład. Najpierw kupmy trochę Nira, kupmy tym razem 5 i sprawdźmy, czy działa market. Weszło. Dobra, teraz sobie 5 sprzedamy. Sprzedane. Dobra. Więc wypłacamy teraz wszystko. Dobra. Teraz wypłaćmy sobie Nira. Withdraw. Approve. Dobra, tu możemy share feedback. I tu jest jakiś formularz do wypełnienia. No i tak, tutaj musimy podać nasz prawdziwy adres Nira, więc będziemy musieli stworzyć normalny portfel i wkleić tutaj tego adres, tego normalnego portfela. I musimy jeszcze wbić do nich na Discord, link będzie tutaj u góry. No i możemy tutaj wypisać, jeśli coś działało albo nie działało. Po prostu podzielmy się naszą opinią. Myślę, że niedługo po takich maratonach to już będziemy profesjonalnymi testerami testnetów po prostu. <laughs> Wkleję Wam również stronę, gdzie możecie sobie stworzyć normalny wallet NEAR i zaczyna mnie interesować w ogóle ten ekosystem ze względu na to, że mają plan stworzenia swojego stablecoina i podobno mają być dużą konkurencją dla Anchor Protocol, to znaczy, że mają dawać zwroty na poziomie 20% APY, więc myślę, że warto by było się tutaj zainteresować. Ja mam już jakąś małą pozycję na NEAR Protocol, więc myślę, że zostaniemy tutaj na dłużej, a przynajmniej będziemy się przyglądać. Także to by było na tyle. Zostaw jakąś łapkę w górę, komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!